In vitro to jest po pierwsze bombardowanie kobiety hormonami przez 2-3 miesiące, żeby w jednym cyklu nie jedna komórka jajowa, ale kilkanaście dojrzało i żeby potem od razu przekazać życie kilkunastu dzieciom. To po pierwsze, więc traktowanie jak zwierzęcia rozrodowego, mówiąc tak już tak bardzo twardo, ze wszystkimi konsekwencjami, bo bombardowanie zbędnymi hormonami musi się mścić na organizmie, na psychice kobiety. To po pierwsze. Po drugie, w in vitro chodzi o ciążę bardzo wysokiego ryzyka. Przy pierwszej próbie zwykle 80, 70, przynajmniej 5% dzieci umiera. Przy drugiej próbie wszczepia się, wprowadza do jamy macicy właśnie z tego powodu kilka zarodków, kilkoro dzieci w tej fazie rozwoju zarodkowego. I zwykle też one obumierają. Potem się całą procedurę powtarza od nowa. Natomiast jak nie obumierają, to zwykle te wszystkie wszczepione w jamę macicy dzieci się rozwijają i wtedy dokonuje się selektywnej aborcji. We wczesnej fazie zabija się, nieraz mama o tym nie wie, że właśnie lekarz przy tym konkretnym, kolejnym badaniu zabija jej niektóre dzieci. Poza tym te dzieci, które nie zostały wszczepione do jamy macicy, są porzucone w ciekłym azocie. Więc in vitro jest okrutną metodą, przy której rodzice przyjmują jedno z dzieci, porzucając w ciekłym azocie pozostałe, a porzucanie dzieci w jakiejkolwiek fazie rozwoju przecież jest przestępstwem. Więc w sensie ścisłym państwo powinno ścigać wszystkich rodziców, którzy przyjęli dziecko metodą in vitro. Co się stało z pozostałymi ich dziećmi? Poza tym, jeżeli dawca jest obcy, nie jest mąż, ma prawo potem się upominać o to, że ma prawo wychować swoje dziecko, to jest jego dziecko, tego kogoś obcego. Z kolei kobieta, jeśli otrzymała plemniki od kogoś obcego, może być pociągnięta, może zażądać alimentów od tego kogoś obcego. Więc komplikacje są potworne, no ale przede wszystkim to, że najpierw jest kobieta traktowana jak zwierzę, które ma spłodzić wiele dzieci, przynajmniej większość będzie, powtórzę, porzucona w ciekłym azocie. A po drugie potem przyjmuje się jedno dziecko, porzucając albo zabijając wszystkie pozostałe. To jest metoda barbarzyńska. Ale wystarczy dać wiedzę. Kiedy daję wiedzę na ten temat, tutaj powiedziałem w skrócie, młodzież już nie jest za in vitro. Mówią, ja o tym nie wiedziałem, nie wiedziałem, nie wiedziałem, że to jest tak okrutna metoda i że tak wiele dzieci jest zabijanych i że to jest ciąża tak wysokiego ryzyka. Przecież normalnie lekarze zniechęcają kobiety, jeśli z jakichś powodów u nich ciąża byłaby bardzo wysokiego ryzyka. A w tym jedynym przypadku in vitro zachęcają do tego, bo biorą pieniądze.